Witajcie, moi drodzy, w lekcji osiemdziesiąt sześć. E, Pytania w czasie e, przyszłym ciągłym, The Future Continuous Tense. E, Pytania. Zdania wyjściowe, te co zwykle. Będzie twierdzenie, jeszcze przypomnę, i wychodzimy do pytania. So, i chodzi nam oczywiście o dzień jutrzejszy, tomorrow at five p m, czyli jutro o siedemnastej. Ok, so I will be flying to London. Co mogę skrócić? I'll be flying to London. I pytanie. Will I be flying to London? Will I be flying to London? Mhm, okay. You? You will be working as usual. Skrót. You'll be working as usual. A zapytam. Will you be working as usual? Will you be working as usual? Czy ty będziesz pracować jak zwykle jutro o tej siedemnastej? Ok. He will be swimming. He'll be swimming. Czyli on będzie pływać. A zapytam się. Will he be swimming? Will he be swimming? Czy on będzie pływać jutro o tej siedemnastej? Okay. She will be talking on the phone. Skrót. She'll be talking on the phone. Czyli ona będzie rozmawiać przez telefon, a zapytam. Will she be talking on the phone? Will she be talking on the phone? Czy ona będzie rozmawiać o siedemnastej jutro przez telefon? Ok. It will be raining. It will be raining. Skrót. It will be raining. Czyli jutro będzie padać o tej siedemnastej. A zapytam się. Will it be raining? Will it be raining? Czy jutro będzie padać? Ok. We. We will be watching the exhibition. Skrót. We'll be watching the exhibition. Czyli będziemy oglądać tą wystawę. A zapytamy się. Will we be watching the exhibition? Will we be watching the exhibition? Czy będziemy oglądać tą wystawę? W. You. You will be negotiating better contract terms. Skrót. You'll be negotiating better contract terms. A zapytam. Will you be negotiating better contract terms? Will you be negotiating better contract terms? Czy będziecie negocjować jutro o tej siedemnastej lepsze warunki umowy, kontraktu?
They, czyli oni lub one. They will be dancing at the birthday party. Skrót. They'll be dancing at the birthday party. Będą tańczyć na imprezie urodzinowej. Okej. Will they be dancing at the birthday party? Will they be dancing at the birthday party? I tak wyglądają pytania. Na kolejnej lekcji zestawimy sobie wszystko. Myślę, że już na innych zdaniach. Do zobaczenia.